A tu coś, o czym Wam jeszcze nie wspominałam, a sama wiem od dwóch tygodni i jestem mega podekscytowana. Dzisiaj, słuchajcie, się pakujemy, bo... bo wyjeżdżamy i to daleko. Tak serio jestem przepodekscytowana. Czeka nas kilka etapów podróży. W sumie to trzy dzisiaj. Ruszamy z Poznania. Nie zdradzę Wam, gdzie będziemy, bo chcę, żebyście byli ze mną i żebyście byli na bieżąco, ale to śledźcie, bo no taka chyba najdalsza moja wyprawa jak do tej pory. Ale przed trasą jeszcze obowiązkowo.
Mamy piątą trzydzieści, dotarliśmy do Berlina. Mamy już bilecik, bo będziemy jechać takim pociągiem, który zabierze nas prosto na lotnisko. Auto zostawiliśmy na park and ride jakby za darmo. Bilet za osobę około osiem złotych na pociąg. Mm, wzięliśmy z oferty już świątecznej. Mm, Michał jedno, ja zaraz wam pokażę drugie. Konkretnie przeciwnicy, ale te bułki fajne, takie błyszczące. Ja mam jakiegoś Klaus Deluxe, właśnie świątecznego z kurczakiem, a Michał ma wielkiego innego i mamy fajne ziemniaczki. Takie półksiężyce i te serki. Jeszcze raz. Dzisiaj są dwadzieścia dziewięć stopni, mamy w planach e, po obiedzie jechać do miasta, mamy też kilka atrakcji zapisanych, wiadomo, Burj Khalifa i tak dalej. Trochę wieje, więc mam nadzieję, że mnie usłyszycie. Kochani, witam się z Dubaju. Nie mogę w to uwierzyć, to jest zdecydowanie najdalszy wyjazd mojego życia. Jestem mega podekscytowana. Dzisiaj jest właśnie pierwszy dzień, łapiemy trochę słonka, chociaż teraz widzicie cień. Znaleźliśmy całkiem spoko lot z Berlina, chociaż podróż nas mega wykończyła, z dwadzieścia godzin podróżowaliśmy. Znaleźliśmy na bookingu hotel na jakiejś promce. Hotel jest fantastyczny, mamy tu trzy posiłki, żeby nie wydawać już dużo na mieście.
Teraz mamy swój pierwszy obiad, to jest lunch od dwunastej trzydzieści do piętnastej. Michał postawił póki co na spaghetti i to nie piwo, bo to jest dry hotel, tu nie ma alkoholu, to jest jabłkowy sok. A ja mam tutaj takie różne rzeczy. Mam e, ryż, e, mam sos szpinak z dynią, posypany migdałami, mam pieczonego ziemniaka, tu mam jakieś sałatki i jeszcze jedno mięsko, którego nie pamiętam. Po prostu sobie nałożyłam, zobaczymy, co mi zasmakuje. Po pierwsze update, to nie było spaghetti, tylko to był makaron z sosem pomidorowym i owocami morza. Tylko tu ktoś nie ogarnął, że to jest frutti di mare.
No to nie było, już był wyjedzony.
<laughs> Tu ma jetlaga.
Był wyjedzony.
A tu mamy ciasta. I mamy kawałek creme brulee i takie małe bloczki, co mi akurat odpowiada, bo wiecie, że ja wolę zjeść więcej kawałków, ale małych popróbować. Ten jest jakiś taki, nie pamiętam, karmelowy, ten truskawkowy i to takie, to słodkie, pyszne to jest. Przyszliśmy właśnie zobaczyć siłownię i słuchajcie, jest sprzęt tej marki, na której my ćwiczymy na City Ficie w Poznaniu, ale jaja. Fajnie, wszystko co potrzeba, może, może, one day. Słonko przygrzewa, czekamy teraz na shuttle bus, który z naszego hotelu zabierze nas do centrum, konkretnie do Mall of Emirates. Tam się chcemy dzisiaj wybrać, taki jest plan. Słoneczko świeci, no po prostu szok. Jesteśmy właśnie w Old Town, przyjechaliśmy autobusem z naszego hotelu. Sobie zwiedzamy.
Nic nie dzieje.
Tu nikogo nie ma w ogóle. Jesteśmy w ogromnym Mall of the Emirates i słuchajcie, jak jesteście bogaci i macie dzieci, to bieracie dzieci w Burberry Children. O. Idziemy do Apple Store'a. Oczywiście, jako fani marki. Słuchajcie, to wygląda jak galeria sztuki, ten Apple Store. <laughs> Naprawdę. Wow. I w środku Dubai Mall, centrum handlowego, jest, słuchajcie, wioska świąteczna. Są wyciągi. Tutaj ludzie jeżdżą na nartach. I o co chodzi?
No nic nie ma.
Tu nic nie ma nowego, ale pokaż tego wrapa. Jesteśmy w Dubaju w Maku. Patrz, gdzie był ten placek? O. Ale jest coś takiego, ale generalnie bez szału, słuchajcie. Patrzcie, jakie ceny są.
Ale strzał.
Mniej więcej podobna cena w złotówkach jest. Dubajowa Karola, wasze zdrowie.
Mm. Jak? Tak myślałam, że to nie moje smaki. Taka kwaśna, kwaśna śmietana z ziołami.
A co?
I dzień dobry kolejnego dnia. Mamy dzisiaj pancake'i, jakieś czekoladowe ciacha, croissanty i jakieś pieczywko ich nie. I patrzcie, jemy na tarasie z takim widokiem.
Same <clears throat> dobrocie.
Same, same dobroci wybrałeś. Mamy omleta, którego pan robi na miejscu, i goferki, jogurcik, owocki. Ja nam wziąłam słodkości, to nie jest wszystko dla mnie. A takie tam dzień dobry, mamy czwartek, no jesteśmy w Dubaju, jedziemy na plażę. To jest życie, piękna pogoda, summertime. Idziemy zobaczyć piasek, wodę. Fajnie. Kolejna atrakcja dzisiaj. To jest plaża J B R Beach, <laughs> J B R Beach w Dubaju. Dla zainteresowanych widoki. Nagrywam vloga. Jestem na plaży, ja czytam książkę. A Michał mówi, ty patrz, wielbłąd. <laughs> Faktycznie. So close. I pora obiadowa, znowu miks, jakiś nowy chlebek się pojawił, więc wzięłam na testa. Szafranowy ryż, cokolwiek to znaczy. Kuskus trochę, jakieś owoce morza, coś. Michał ma taki zestaw dzisiaj. Smacznego! Patrzcie, jaką miejscówkę wypatrzył na Michał na pokaz fontan. Najlepszy z najlepszych miejsc po prostu. Ludzi jest całe mnóstwo. Tłumy się ustawiają i czekamy. I dzień dobry, słuchajcie, jest przed siódmą rano, a my już na śniadaniu. Pierwszy raz w życiu, ale jedziemy dzisiaj na Burj Khalifę na rano na ósmą. Mamy fajne ciacha i po prostu pierwszy raz jesteśmy tak wcześnie. To są jajka w cheddarze, czajcie, i mac and cheese. I jesteśmy, jest słuchajcie, siódma trzydzieści, my jesteśmy już w galerii, jesteśmy w Mall of Dubai, jeśli się nie mylę, i idziemy na Burj Khalifę na wschód słońca i śniadanie. Tak się to nazywa. Ale uszy.
Tak ciężko stworzyć swoje.
Dobra, słuchajcie, winda jechała chyba minutę dziesięć, coś takiego.
dziesięć metrów na sekundę.
dziesięć metrów na sekundę. Jesteśmy, słuchajcie, na Burj Khalifa na sto dwudziestym czwartym piętrze. Dla zainteresowanych, dla dwóch osób kosztowało. Mamy opcję breakfast. Zakładam, że to jest po prostu kawa, jakiś ciacho. Zaraz idziemy to skonsultować. No widok, o. No jakby to powiedzieć, robi, ściska w żołądku ogólnie. Jak patrzycie w dół, to wam się robi tak, o. Wiecie, jaki jest plus tego, że wstaliśmy dzisiaj o szóstej rano, żeby być tutaj przed ósmą? To, że nie ma kolejki do tego. Mamy kawkę, która przysługiwała nam do biletu. E, jeszcze tu jedną kawkę. Jeszcze mieliśmy croissanta, ale my jesteśmy po śniadaniu, więc go nie wzięliśmy. Czekaj. I teraz to jest taka piękna makieta. O! Ale sielanka, słuchajcie, kawka. I taki widok i nie ma jeszcze ludzi. To jest to, gdzie byliśmy wczoraj na pokazie fontan. A teraz jak tu jest cicho, bo jest jakaś dziewiąta rano i wszyscy jeszcze śpią. Albo zwiedzają. Na obiad mamy, wzięliśmy sobie ryż, jakieś takie jagnięcinę jakąś fajną i jest kofta dzisiaj, nie było wcześniej, z warzywami, więc przetestujemy sobie. Podobne zestawy mamy. Pogoda dzisiaj jest taka średnia właściwie, wam powiem. Rano było lepiej, teraz jest tak generalnie wieje i jak widzicie są chmury, nie ma słońca, więc wykorzystaliśmy to i już o czternastej pojechaliśmy na The Palm, Palm Jumeirah, żeby zobaczyć hotel Atlantis i tak dalej, o co tu chodzi. Kochani, jesteśmy właśnie w lokalnym markecie w Dubaju i robimy zakupy dla Was na konkurs, na nowości pyszności, zdjęcia produktów i tak dalej. No jest, jest szał, tak Wam zdradzę. Polecane, żeby się tu wybrać, bo jest podobno pięknie. Tego się, tego się można było dzisiaj spodziewać. Jest e, nasza sobota, e, no jest ogólnie sobota, ale dla nich to jest drugi dzień weekendu, bo mają tu weekend, piątek i sobotę. Patrzcie, ile jest ludzi. Jesteśmy w Miracle Garden. Było... Zaczynamy e, zwiedzanie i patrzcie, tu jest Pizza Hut na przykład. Także nieźle. Wstęp kosztował pięćdziesiąt pięć A E D za osobę dorosłą. Czytałam niestety na blogach wcześniej, że było czterdzieści. Także podrożało. Niestety spieszcie się. Patrzcie, to się rusza. Ma sukienkę z kwiatów. Ten Miracle Garden to jest podobno w ogóle część Dubai Landu. <laughs> Cokolwiek to jest. Jest mnóstwo ludzi, ale bardzo ładnie to wygląda i pogoda jest bardzo przyjemna.
Dobra, tu są postacie z... Z czego, Michał? Jak to się nazywa?
Z Disneya.
Z Disneya. Z Disneya. Z Disneya. A tam są kotki i wejście do Dubajlandu.
Dubaj Landu.
Hmm?
Idziemy.
Można?
Patrz, kręcą się te w ogóle. Tak mi tak słyszałem. Kręcą się
To jest, słuchajcie, samolot yy, rozmiarów standardowy.
filmiki jakby, nie? Z tamtej strony będzie lepiej to widać.
Ale super. Tu jest instagramowe miejsce do zrobienia fotki. O wszystkim jest pomyślane. Jest serduszko. Jest samolot z kwiatów. Wygląda to bardzo, bardzo ładnie.
Tam się kręcą filmiki.
I tam się kręcą silniki. No co mi robisz? Ale ładne. Jest już po zachodzie słońca. Zobaczcie, tak to naprawdę wygląda. Wszyscy robią fotki. Wszyscy, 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 wszyscy.
Ja nie.
No to robisz mnie.
No tak.
I z Miracle Garden pojechaliśmy taksówką bardzo, bardzo drogą. Próbujemy dojść do tego, czemu aż tyle zapłaciliśmy notabene. Do Global Village, które też polecaliście. I gdzieś czytaliśmy w wielu miejscach, że to są... Teraz Tajland. Ile ludzi? Co ja, gdzie ja jestem?
Fajnie, ale za dużo takich.
Ale jest to z rozmachem, no naprawdę.
No nie, bo jak te same budowle i to jest fajnie zrobione.
I zdecydowaliśmy się na mm, falafel mix z bakłażanem bodajże, wygląda tak. Kosztował jedenaście dirhamów, czyli nieźle. Sydney, e, Wieża Eiffla, <laughs> Rzym i Big Ben.
Koloseum, a tam jest Big Ben, patrz, tam jest Big Ben.
No i to wiemy, ale też Big Ben wiemy.
To my wiemy? Nie, to nie wiemy.
To jest Michał.
A no Big Ben wiemy. To ja, elo.
Jesteśmy właśnie y, na przystankach, które są klimatyzowane. Jest zamknięty, wiecie jak to jest zimno, jaka to jest lodówa, a tu wychodzicie i jest gorąco na maksa, trzydzieści stopni, ale jaja.
Miejsce do leżenia.
Do leżenia, ja nie mogę, ale szał. Patrzcie, Michał mi gra tu na gitarze, a ja się wygrzewam. Żartuję, to jest makieta hotelu, który ma powstać. Obczajcie to, takie są przy wodzie. Ym... No to się
To przeżywać naprawdę.
Nie widzę, co nagrywam, ale... <laughs> Tak wygląda ta wioska, są różne stanowiska, dopiero staramy się ogarnąć, co to jest. Tu będzie scena, tu jest scena, będzie pokaz tańca brzucha, tu jest pani z henną, tam jest woda.
I nawet większość w sumie jest w cenie.
Większość atrakcji jest w sumie w cenie, co jest miłe. W pakiecie stu pięćdziesięciu dirhamów za osobę mamy kilka atrakcji w tej wiosce, właściwie większość, która tutaj jest, między innymi mały tatuaż z henny, który jest za free, który y, zaschnie za dwadzieścia trzydzieści minut i wtedy mogą myć rękę i trzy tygodnie będę z tym chodzić na uczelnię.
Gdzie, gdzie lecisz?
Spada.
Fajnie jest? Ugrzęzłaś.
Tak się kończy ciepła, przede wszystkim ciepła przygoda z Dubajem. Wracamy do Polski, nagrywać i kupować kalendarz adwentowy. <laughs> Ja się cieszę. Nasza przygoda się kończy. Jesteśmy na lotnisku w Dubaju. Obczajcie ten napój, to jest jakiś U S A. Jakiś, on jest ogromny, nie widziałam jeszcze czegoś takiego. Ja mam Big Tasty, bo Michał mówił, że dobra u nas nie ma, a Michał ma Angus barbecue, fryty i lód za darmo, bo dzisiaj... I nie było cię słychać.
Szuka kogoś.